Cześć, witam Cię w drugiej części tego materiału, czyli to jest kontynuacja pierwszej części. Jak zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych na obrocie nieruchomościami, na tak zwanym flipie, potocznie mówiąc. Dobrze, w pierwszej kolejności zacznę sobie od prezentacji tej nieruchomości. Jest to kawalerka 30 metrów z potencjałem. Dlaczego tak mówię? Bo tutaj istnieje możliwość zrobienia dwóch niezależnych pokoi. Mamy bardzo dobry układ, mieszkanie jednostronne, na lewo jest łazienka, na prawo jest kuchnia, więc może zacznijmy sobie od samej łazienki. Przejdźmy sobie do łazienki. Znajdujemy właśnie się w łazience i tutaj najważniejszym aspektem to jest to, że łazienka jest ustawna, jest spora, jest duży brodzik, on również spełnia wymagania i rodziny, tam załóżmy z dzieckiem, osób starszych. Co jest najważniejsze, przy tego typu małych mieszkaniach najważniejszymi aspektami, na które zwracają przyszli nabywcy, to są niskie koszty utrzymania, a w tym mieszkaniu akurat mamy do czynienia z tym, że w ogóle nie musimy korzystać z ogrzewania poprzez grzejniki, mamy aż 3 świece. Wystarczy otworzyć drzwi od łazienki i ona nam ogrzewa całe mieszkanie. Przecież to też nie jest mieszkanie 60-metrowe, tylko zaledwie ma mieszkanie 30 metrów. Jeśli chodzi o instalację elektryczną, tak jak wspomniałem, to jest bardzo ważna sprawa, którą sprawdzamy. Tutaj akurat instalacja jest miedziana. Jeśli ktoś potrzebuje piekarnika czy też płyty indukcyjnej, ciągniemy dodatkowy obwód. To jest wszystko. Nie musimy tutaj wykuwać, tym bardziej, że szkoda by było marnować pracę wykonaną przez osobę, która już wcześniej zrobiła tę łazienkę, bo łazienka naprawdę wygląda dobrze i nic jej nie brakuje. Dobrze, przejdźmy sobie do kuchni. Jesteśmy właśnie w kuchni. Kuchnia jest identyczny rozmiar jak w przypadku łazienki, może delikatnie większa. Co jest tak naprawdę potencjałem tej nieruchomości? To, że możemy zrobić sobie aneks kuchenny z pokoikiem plus niezależną sypialnię. Ale jeśli ktoś chce mieć tą nieruchomość na wynajem, możemy sobie zabudować te takie oszukane ale okno, bo to nie ma bezpośredniego dostępu do ściany zewnętrznej. Zrobić tutaj kuchnię zamkniętą bez okna plus dodatkowy pokój. Bądź właśnie ten aneks, robimy tutaj fajny barek, tak, kawałek i przejście dalej do aneksu. Jeśli chodzi o samą kuchnię, wiadomo, że tutaj niedużym nakładem możemy dostawić kilka unitów i robi nam się fajna kuchnia. No i można powiedzieć tak jak na wymagania osób, które kupują kawalerki, tak? To nie jest przecież penthouse czy jakiś apartament 100-metrowy. Dobrze, przejdźmy sobie do centrum tego mieszkania, czyli do salonu pokoju. Jesteśmy właśnie tutaj w tym największym pomieszczeniu, które ma prawie 20 metrów kwadratowych. I na co ja od razu zwróciłem uwagę, co mnie tak ukuło? To to, że nieruchomość 30-metrowa, możemy na niej po prostu zrobić dwa dodatkowe pokoje. Proszę sobie zwrócić uwagę o tym, co wspomniałem wcześniej. Zabudowujemy to ścianę, tak, i mamy kuchnię zamkniętą bez okna, a tutaj robimy sobie dodatkowy pokoik. Ciągniemy ścianę, drzwi najlepiej właśnie zrobić tutaj, Ciągniemy do tego momentu. Tutaj mamy następne rury grzewcze. Grzejniki ogólnie są zakręcone. Tak jak tutaj dotykam, są bardzo zimne, ale te rury są gorące, bo ta woda musi sobie krążyć, więc te mieszkanie tak naprawdę w żaden sposób nie potrzebujemy odkręcać grzejników, żeby było w nim ciepło. <clears throat> Proszę sobie też zwrócić uwagę, że układ okien nam na to pozwala, tak? Więc każdy pokój ma fajne okna i tutaj przeszklenie jest dosyć istotnym aspektem. Też mamy fajny widok z okna. Ogólnie właśnie to mnie skłoniło do tego, że zdecydowałem się właśnie kupić tą nieruchomość i wiem, że sprzedam ją w dobrych pieniądzach. Dlaczego? Bo na tego typu nieruchomości jest zapotrzebowanie. Przechodzimy sobie do stolarki okiennej i drzwiowej. Drzwi wejściowe mamy naprawdę w dobrej formie, nie wymagają one wymiany. Jeśli chodzi o okna, zawsze przesuwamy sobie dłoń i sprawdzamy, czy faktycznie to powietrze się wydostaje. Tutaj okna są dobre, okna są z 2015 roku. Jest to akurat tutaj na tym pasku, każde okno wyprodukowane po 2000 roku czwartym ma datę produkcji. Na to zwracamy uwagę, jeśli coś, to wymieniamy uszczelki. I teraz tak, stan podłóg. Podłogi tutaj są w jak najlepszym porządku, można oczywiście je wymienić, ale teraz odpowiadamy sobie na pytanie, czy faktycznie my chcemy przeprowadzać remont generalny, zastosować odświeżenie, czy sprzedać w takiej formie, jaka ta nieruchomość jest. I ta nieruchomość będzie sprzedawana w tej formie, jak widzicie po prostu na filmie, z tego względu, że koszty związane z przeprowadzeniem remontu w żaden sposób nam nie zrekompensują korzyści płynących z zarobienia większych pieniędzy. To są identyczne pieniądze, a też trzeba doliczyć swój czas, bo dużo osób nie liczy w ogóle swojego czasu. Dobrze, przejdźmy sobie dalej, czyli lokalizacja. Tak jak mawia Donald Trump, że w nieruchomościach liczy się tylko lokalizacja, jeszcze raz lokalizacja i lokalizacja, a w sprzedaży szybkość. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj jest miejsce bardzo dobrze skomunikowane i z centrum. W ogóle to jest miejsce dosyć blisko znajdujące się centrum miasta. Mamy mnóstwo przystanków autobusowych, mnóstwo miejsc parkingowych, sklepy, jest szkoła podstawowa, jest szkoła średnia. Też proszę zwrócić uwagę, że takim dodatkowym plusem jest fajny widok, tak? Można wyjść sobie na balkon, no i co najważniejsze, że to mieszkanie posiada balkon. Tak? Dobra, jest ten balkon mały, ale on jest, zawsze można sobie świeżym powietrzem poddychać i człowiek się inaczej czuje, więc ta lokalizacja powinna być dosyć istotna, bo co z tego, że my zapłacimy, załóżmy, kwotę 200 tysięcy za nieruchomość 50-metrową, a jak to jest na obrzeżach miasta i ani tam nie będziemy mieć inwestora, ani tam będzie ciężko pozyskać klienta, który będzie chciał kupić dla siebie, bo okaże się, że jednak on nie chce mieszkać na obrzeżach, bo jednak on woli mieszkać bliżej centrum, bo może ma lepszy dojazd do miejsca pracy, bądź pracuje w ogóle w centrum. Dobrze, co jest najważniejsze w ogóle przy obrocie nieruchomościami? Plan działania. Już mówiłem to wiele razy w swoich filmach, pozwolę sobie to odłożyć.
Czyli robimy, czy kupujemy nieruchomość do generalnego remontu, do odświeżenia, czy można powiedzieć, będziemy sprzedawać w identycznej formie, jak zakupiliśmy. Czyli to, co ja teraz robię, bo ja stwierdziłem, że mi to się nie opłaca, czyli generować, można powiedzieć, dodatkowych kosztów, absorbować swój czas i tak dalej, bo te pieniądze, które uzyskam, będą identyczne jak w przypadku przeprowadzenia remontu, a co najważniejsze, że ja je o wiele szybciej wyjmę. Z tego względu, że rynek dynamicznie się zmienia i nie mogę sobie pozwolić na to, żeby trzymać nieruchomość 3-6 miesięcy, bo w tym momencie te pieniądze na się nie zarabiają. Ale teraz tak, lokalizacja, dlaczego jest bardzo ważna i dlaczego ważne jest znanie rynku, na którym działasz. Wróćcie do pierwszego materiału, który udostępniłem, pierwszej części, że zapoznaj się w ogóle z, czy na danej ulicy, osiedlu jest popyt na tego typu nieruchomości, na jakie nieruchomości w ogóle jest popyt w danym mieście i dopiero później decyduj, w które ty rodzaje nieruchomości wchodzisz i jakie typy. I warto tutaj to skonsultować i z inwestorem, z doświadczonym agentem, bo to jeszcze bardziej utwierdzi Cię w przekonaniu, że podejmujesz odpowiednią decyzję. Dobrze, jeśli to mamy już zaplanowane, wiesz, jak działa proces zakupu, sprzedaży, wiesz, jakie dokumenty są potrzebne, jak sprawdzać podstawę nabycia, weryfikować księgę wieczystą, co w przypadku, jeśli osoba pokazująca nie jest właścicielem, a jest pełnomocnikiem, ale okazuje się, że nie jest umocowana pełnomocnictwem notarialnym, tylko tak na słowo. Umowę przedwstępną w formie cywilnej możemy zawrzeć również poprzez upoważnienie, czy to w formie napisanego maila, czy też na kartce, zrobienie zdjęcia, wysłanie. To wszystko zależy od tego, czy jesteśmy elastyczni, bo jeśli Ty w dniu uzgodnienia warunków transakcji nie podpiszesz umowy przedwstępnej i nie dasz właścicielowi zadatku w formie gotówki, pamiętaj, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że tej nieruchomości nie kupisz. Tak? Jeśli chodzi o samą nieruchomość tutaj, ja już podjąłem decyzję jeszcze przed zakupem, że w żaden sposób nie mam zamiaru robić tutaj remontu. Ja wiem, komu tę nieruchomość będę sprzedawał. Inwestorowi, rodzinie z dzieckiem, osobom starszym bądź młodej parze. I to jest mój klient. I dlaczego tę nieruchomość sprzedam? Bo ta nieruchomość wciąż będzie w dobrej cenie i będzie atrakcyjniejsza niż podobne nieruchomości w tej samej lokalizacji. I to głównie do mnie przyciągnie klienta, bo w obecnym czasie każdy liczy swoje pieniądze i ja wiem, że ja muszę dostarczyć produkt tańszy bądź lepszy. Jeśli nieruchomość faktycznie można przeprowadzić w niej remont generalny, to jest nieruchomość po 2000 roku, to to robimy. Ale jeśli to jest stare budownictwo, jak tutaj w przypadku wieżowiec, tak zwany punktowiec, no to tego nie robimy, z tego względu, że każdy ma swoje preferencje, a standard w tym mieszkaniu jest taki, że moim zdaniem jest akceptowalny.
Dobrze, ja tutaj jeszcze chciałem się odnieść w tym filmie do często wypowiadanych słów przez różnego typu osoby, że oni twierdzą, że w Polsce jest zastosowany tak zwany chów klatkowy ludzi, ale nie wiem dokładnie, o co chodzi tym osobom. Proszę sobie wyobrazić, jak jeszcze 20-30 lat temu my mieszkaliśmy na nieruchomościach, gdzie na gospodarstwo domowe przypadało 5-6 osób, mieszkanie było 50-metrowe i mieszkało się ze siostrą, z bratem w jednym pokoju, bądź nawet w trójkę i nikt nie widział problemu. Teraz ktoś widzi problem w tym, że jest małe mieszkanie, ktoś ma malutki pokoik. My Polacy jesteśmy tacy, że ciasne, ale własne. Tak? I do tego dążymy. I moim zdaniem przy ciągłych kosztach związanych z utrzymaniem nieruchomości, energii i tak dalej, te mniejsze nieruchomości będą coraz bardziej popytowe z tego względu, że i pojawia się klient, który pozbywa się swoich większych mieszkań. My coraz więcej takich klientów obsługujemy, głównie starszych, którzy chcą sprzedać większą nieruchomość, bądź nawet dom i kupić właśnie taką kawalerkę z tego względu, że to są niskie koszty utrzymania. I co jest najważniejsze, że zostają jeszcze pieniążki na przeżycie, bo to życie coraz więcej kosztuje. Więc ja w tego typu klienta celuję. Przejdźmy sobie do tak zwanego już podsumowania. Co jest najważniejsze? Jeszcze raz wspomnę, plan działania. Teraz w jaki sposób finansujesz to wszystko, za ile masz zamiar daną nieruchomość sprzedać, czyli zaczynasz zawsze od końca i odejmujesz od tej ceny końcowej, ustaw ją sobie tak minimalną, nie maksymalną. Załóżmy, kupiłem nieruchomość za 300 tysięcy, sprzedaję za 350. Ok, jaki koszt jest? Podatek PCC 2% liczymy, koszty załóżmy pośrednika, koszty aktu notarialnego, załóżmy jakieś odświeżenie, odejmujemy cenę zakupu nieruchomości, zostaje nam 20 tysięcy. Jeśli 20 tysięcy jest dla nas akceptowalne, to jak najbardziej możemy kupywać taką nieruchomość i wiadomo, że większość osób liczy od minimalnej, bo możemy taką nieruchomość wystawić za 369, bo może akurat znajdzie się nabywca za taką kwotę, bo my nie wiemy, czy rynek potrzebuje akurat tej nieruchomości. Więc na to zwracamy uwagę. Jeszcze raz wrócę tutaj do zakupu nieruchomości, jak on powinien zostać odpowiednio zrealizowany. Co jest najważniejsze? Sprawdzasz stan prawny tej nieruchomości, żeby nie doszło do sytuacji, kiedy my mieliśmy wiele takich sytuacji, że niby mieszkanie było wszystko odrębna własność, księga wieczysta, okazywało się, że mieszkanie jest spadkowe, jeszcze stan nie jest uregulowany i to przedłużało proces zakupu. I to jest ważne, że Ty cenę dopiero proponujesz klientowi zakupu danej nieruchomości, zawsze daj ją niższą niż masz zamiar zapłacić, dopiero kiedy zweryfikujesz stan prawny i techniczny nieruchomości. Z mojej strony to wszystko. Jeśli uważasz, że ten materiał jest wartościowy, udostępnij go dalej, daj komentarz, czy się ze mną zgadzasz, jak Ty widzisz ten rynek, w którym kierunku on zmierza, czy faktycznie będą cieszyć się popytem te nieruchomości tańsze, czy może te apartamenty, domy i tak dalej. Ja dziękuję Ci za poświęcony czas. Trzymaj się, cześć.